Tu macie, no tu my zrobili takie coś, solarne lampy też. Bardzo piękne. No to jeszcze pokażę. I tu jest, to są te drzwi, nie? Moim zdaniem naprawdę, i tu możecie patrzeć, naprawdę nic nie widzieć. Nie wiem, czy z kamerą będzie coś widać. Nie, chyba nie, nie wierzę, bo ja to też tak patrzę i nic nie widzieć, nie? No i takie lustro jest, macie na las, fajnie, drzewa widzicie. No i tu jest, są takie kugle solarne. Tam jest też taka kugla solarna, nie? Nawet i mogę e, światło zmienić, nie? Solarowe za sto sześćdziesiąt złotych, a to za trzydzieści pięć, nie? Jedna kulka. No, na solarna to znaczy bez prąd, nie? A tu przygotowałem na lampę stojące taki dwumetrowy, taki nostal, nostal, nostalgik, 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 jak się to nazywa, taki staromodny, nie? Mi się podobają. No i tak to wygląda. Coś tam. Flaga też jest. No i tak trochę porządek zrobiłem, pograbiłem tu. No jak widzicie, no coś się tam już prezentuje, nie? Górę też. No. Na górę to może innym razem, jak tam coś porobię, bo tam coś jest porobione, ale to jeszcze tak kiepsko wygląda, no. No jak co, no to jeszcze jest czas, nie? No i tu mam kamera też u góry. Czekajcie tu. No i tam jeszcze mam tam kamerę i schowane są, no. I wszystko na bieżąco mam, nie? No. Dobra, to wchodzę zaś do domu. No, tak pozdrawiam wszystkich. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Uważajcie na siebie. Bądźcie ostrożni, jedźcie ostrożnie na, na drogach, bo zaś to był wypadek i, i to jest, no, bardzo straszne, nie? No i tak, no zobaczymy, jak nic nie obiecuję, kiedy właśnie zaś filmik puszczę, bo no, to zależy od mojego, od mojej psychiki, jak się będę czuł, nie? Mam nadzieję, że kiedyś się to tak całkowicie stabilizuje. Ym, jeszcze tak trochę, no niestety czasami mam takie dni, ale spróbuję z tym walczyć, no. I miłe słowa dużo dają. Miłe słowa dużo dają. I przez to Ode mnie macie, tak jak mówiłem, pozdrowienia i życzę wam, żeby wy nie byliście samotni, że macie kogoś, co was wspiera, że macie ludzie obok siebie. No może niektóre ludzie też sami sobie też radzą, nie? Ale ja wiem, jak się w momencie, że czujesz sam, wszystko tak myślisz, że stracisz i tracisz, to podłoga ci lecą z nogi i, i się czujesz tak, nie? No i przez to na pewno nie jestem jedyna osoba, co czas ta, takie problemy ma, ale jestem z wami. Mam nadzieję, że jesteście też ze mną i wspierajcie. Może, no by się cieszyłem, jakby to było dalej jakoś z tym kanałem, bo chcę coś zrobić, coś, żeby coś to dało. Może jakaś nadzieja ludziom mi dało. A może mnie daje to nadzieję, żeby nie patrzeć na w dół, nie? Patrzeć na, patrzeć wprost i nie chodzić głową dołem i, i myśleć no o problemach. Trzeba do przodu patrzeć. Łatwo się mówi, ciężko się robi. Ale wam powiem, jak to było w tym stanie, co tu jeszcze nawet sufit nie było, nie? Jak ja to widziałem, to to mi taka deprecha chyciła, że ja nie wiem, co mi się stało, no. Po prostu życie, nie? Po prostu życie, wam powiem. Tak wygląda to. No. No będę pomału się ruszyć, jadę tam jedno miasto dalej, bo dzisiaj mi, znaczy przedwczoraj mnie wujek odwiedził, przyjechał tutaj. On tu śpi w tym, w tym domku tam drewnianym, kaloryfer mu dałem, żeby nie zmarzł, bo jednak jeszcze, jeszcze zimno, zimno jest. I wezmę go do innego miasta i Muszę będę czekać. Nie, to nie idzie. I no pójdziemy tam coś zjeść, bo no, coś takiego i no. Dobra, to nie będę wam dalej zanudzać. Trzymajcie się, na razie. Film był długi genug. No i pozdrowienia dla cały, całą Polską, cały świat. Każdy, każdy co rozumie z tym językiem, nie? Na cały świat. Bo nie wiem, nawet widziałem, że w Austrii to oglądają ludzie. Tam są też Poloki. No wszędzie są Poloki, nie? Z Polski ludzie. No was wszystkich, wszystkich serdecznie, wam wszystkich naprawdę pozdrawiam na, ca na całym światem. Czy w Australii, czy tam jesteście um, w Afryce, może też są, też, też są, nie? Z Polski ludzie. Też taka, też to widziałem, taka wieś z Polski jest, na YouTube to było. No i jesteśmy daleko stąd, nas dzieli wielka trasa, ale ze sercem jesteśmy wszyscy, no tak myśli mam, no tak moje myśli, że ja kocham bardzo ta polska ziemię, ja kocham Polską i mam nadzieję, że się wszystko dobrze rozwinie, wszystko dobrze się stanie, że nie będzie tutaj, no nie będzie tutaj wojna, mam nadzieję. Wiecie co, niektórzy ludzie, jak patrzą na YouTube, ach, to taka bzdura, to ludzie straszą wszystko, ale kto by to pomyślał, co tam jest, nie? W Ukrainie. Kto by to pomyślał? Wszędzie coś, co, co się źle dzieje. I nie wiadomo nic, nie? Jak my się tu zaczęli budować, też się zastanawiali, nie? Z tą wojną, czy to tak. A wiecie co, mój teść zawsze mówił, że będzie wojna, będzie wojna i tak mówił, ach przestań, już to nie są te lata, już każdy jest mądry, już tam nie, już takie coś nie będzie, nie? Ale widzicie, co się dzieje. Ale to, to, to nie chciałem teraz o wojnie mówić, bo no straszna rzecz, że ludzie umierają za takie rzeczy, no. No, ciężko powiedzieć, co tam człowiek tam nie jest i, i też nic nie chcę tam w kierunkowo coś tam mówić, co i jak, jak, jakby to szło. Po prostu wojna trzeba przestać, no.
Dobra, ja nie wiem, jak, jak wyszło na ten temat teraz. No. Tak wam życzę. No dobra, już się nie będę życzyć, bo <laughs> cały czas wam życzę coś dobrego, ale no po prostu tak. Tak mam czasami. Takie mam potrzeby, żeby coś powiedzieć. No. To na razie, trzymajcie się.